Majstry wróciły, będą tu klimę zakładać, proszę bardzo. Jak nóweczka teraz, nie? Wszystko nareperowane. W środku był wyciek jakiś tam, nie? Sprężarka czy coś tam, nie wiem, uszczelki. No, także będzie tutaj wszystko teraz jak nówka. I u góry też będą teraz też czyścić jedną klimatyzację, nie? No bo tamta też jak już przyjechali, niech już wyczyszczą tamtą też, bo działa, ale na przykład ta w tym drugim pokoju, który jest mniej używany, działa dużo lepiej, nie? Także niech tutaj też od razu już to zrobią. Idziemy zobaczyć, jak majstry tam klimę robią. No teraz tutaj w sypialni też czyszczą. Także zobaczymy. O, proszę bardzo, pompa. Myjka ciśnieniowa. I tu będą właśnie taki komin zakładają i tu później spryskają tam wszystko z góry, z dołu. Wyczyszczą i będzie git. No i będą wszystkie klimatyzacje jak nóweczki, nie? Teraz. <laughs> Się wypierdzielił. No. Dobra, niech robią, nie? Nie będę tam tu przeszkadzał. Także wszystkie klimy będą, słuchajcie, zrobione, wyczyszczone. I mam nadzieję, że nie będzie już wycieku gazu, nie? Bo robi się naprawdę gorąco, temperatury masakryczne i tak naprawdę, słuchajcie, jest coraz, coraz cieplej, nie? Więc to musi wszystko być sprawne. Zobaczcie, jak pięknie. O, tu jeszcze majster jest. <laughs> Tu jeszcze majster jest, zapomniałem. Widzicie?
To jest ten właśnie systemik teraz, co on tam ten gaz będzie nabijał, nie? Piękna pogoda, słuchajcie, już się zaczęła, nie? W tropikach. Rewelacja. O i teraz... No. Drodzy widzowie, witam w dniu kolejnym. Słuchajcie, jesteśmy aktualnie na zakupach. Tutaj kolega musi sobie porobić też jakieś zakupki. Chlebek popróbuje, wszystko popróbuje, co tam, na co ma tylko ochotę. I będziemy, słuchajcie, działać dalej. Dzisiaj plan jest taki, że tutaj też czekamy jeszcze właśnie na wycenę tych zębów. No bo sobie robi te zęby, tak, robi sobie szczenę, więc zobaczymy też, jak to będzie wszystko wyglądało. No i do tego, słuchajcie, życie, tak, życie. Zobaczymy, co ten dzień jeszcze przyniesie. Planów jako takich na razie nie ma, po prostu wiecie, no jest też u mnie mieszka, więc gdzieś tam skupiam się na tym, żeby się zadomowił dobrze tutaj i tak dalej, nie? <laughs> No i lecimy dalej. Dobra, także słuchajcie, idziemy na zakupki i zobaczymy, co tam się kupi dzisiaj. Jest aktualnie godzina 18:30 i przyjechałem tutaj ze znajomym właśnie troszeczkę po mieście się pokręcić, zjeść jakąś kolację i tak dalej. I przy okazji też idziemy sprawdzić sklep, ponieważ chcemy tam zobaczyć rzeczy, jakie są. Także oczywiście zabieram Was razem ze sobą i zapraszam Was do tego filmu. Zostawcie lajka, komentarz, subskrypcję i zobaczymy, co się dzieje, słuchajcie, w czwartkowy wieczór tutaj na Pub Street i okolicach. A dzieje się, widzę, dosyć dużo, także super, nie? Także widzimy się za chwilę.
Proszę bardzo, jesteśmy teraz, słuchajcie, tutaj na markecie. No, trzeba sobie pochodzić, pooglądać, co jest, tak, co tam się dzieje. Tutaj zobaczcie, macie owocki. To jest tutaj ten taki market właśnie zaraz przy Pub Street, nie? Także słuchajcie, mają wszystko tutaj tak naprawdę, co potrzeba. Ale my idziemy pooglądać gdzieś tam coś innego, nie? Coś innego, jakieś rzeczy pooglądać, jakieś ciuchy, jakieś tutaj tego typu rzeczy. I słuchajcie, taka jeszcze ciekawostka. Chciałem Was oczywiście zaprosić do współpracy. No, głównie chodzi tutaj o jakieś większe zamówienia, tak? Ale jest możliwość, słuchajcie, importu z Chin rzeczy, towarów, tak? Także jeżeli macie tam ochotę, to piszcie do mnie prywatnie, bo teraz też się tym będę zajmował. I naprawdę powiem Wam, że widziałem te produkty, wszystko i jest rewelacja. Ale ładna pani poszła. Rewelacja, słuchajcie, jakość, wszystko jest naprawdę super. Zobaczmy tutaj, co się dzieje, bo tu dawno nie byłem. No jest ok. Coś się dzieje, turyści są, także super. Za chwilkę jeszcze pójdziemy tam na Pub Street. Zobaczymy, co się dzieje na Pub Street. No i oczywiście będziemy też szli na kolację. Chyba do Jungle Burgera, na jakieś takie dobre, dobre jedzonko. Także zobaczymy. A tu proszę bardzo, pani wypieka jakieś tutaj rzeczy. Co to jest?
Hello, rice cake, sir.
What is that?
Rice cake.
Rice cake.
Yeah, Cambodia rice cake.
Okej. Zobaczcie, ciasteczko ryżowe, nie?
Inside, one life.
O, this one is inside, yeah? Sałatka jest jakaś w środku taka, nie? Warzywna, także ciekawe. Ale ja podziękuję. Ok, next time I try.
Yeah, no meat, no fish.
Now too full.
<laughs>
<laughs> But next time I try, thank you.
Yeah.
No, także następnym razem popróbujemy takie rzeczy, jakieś street foody. A teraz słuchajcie, idę dalej. Także jesteśmy w mojej ulubionej restauracji tutaj. Zamówiliśmy sobie kurczaczka z serem mozzarellą i z fryteczkami. Do tego oczywiście napój też jest w zestawie. Będziemy zaraz tutaj zajadać. No i słuchajcie, za chwilkę lecimy dalej. Zobaczymy, co się dzieje na mieście.
Widziałem, że na Pub Streetie ludzi trochę jest, ale jest jeszcze wcześniej, tak? Dopiero jest 17:15, przepraszam, 19:15, więc jak na tak młodą godzinę, no to ludzi jest. Nie można powiedzieć, że nie ma. Tu też zobaczcie, że stoliki są pozajmowane, przy barze siedzą tak samo ludzie, więc jest ok. I zobaczymy, co ten wieczór jeszcze dzisiaj przyniesie. Pochodziliśmy tam też po tym markecie, jak mogliście zauważyć, po tym targu. Byliśmy też w tych takich sklepach tutaj outletowych, zobaczyć te rzeczy, jakie są ceny. No i ogólnie na spokojnie, na spokojnie. Trzeba też troszeczkę wyjść, nakręcić kontentu, zjeść jakąś dobrą kolację i zobaczymy, co będzie dalej. Proszę, proszę bardzo, wjechały tutaj nasze dania. Mamy tutaj kurczaka, właśnie pierś kurczaka z frytkami, z sosikiem. Jak smakuje? Bardzo dobre. Bardzo dobre, no to super. Także zabieram się za jedzonko. Talerze wyczyszczone, słuchajcie, rewelacja. Każdemu z Was, kto tu będzie, polecam Wam tutaj przyjść, bo naprawdę jedzenie trzyma jakość, smaki jest, słuchajcie, naprawdę super, nie? <clears throat> Odkąd tu tak naprawdę przyjechałem, to jest jedna z pierwszych restauracji, yes, thank you. To jest jedna z pierwszych restauracji, które odwiedziłem i zostałem, nie? Wracam tutaj bardzo często i naprawdę uwierzcie mi, że jedzenie tutaj jest przepyszne. Co byście nie zamówili, czy to burgery, czy to właśnie w takiej postaci danie z frytkami. Rewelacja. Świeżutkie, pyszne, pełne smaków. I polecam Wam wszystkim, jak będziecie właśnie w Siem Reap, to odwiedźcie Jungle Burger Sports Bar. To jest taka restauracyjka i mają tutaj naprawdę, naprawdę przepyszne jedzenie. Dobra, byliśmy tu, byliśmy tam. Idziemy, słuchajcie, teraz zobaczyć na Pub Street. Zobaczymy, co się dzieje. Hello. Zobaczymy, co się dzieje na mieście. Jak wygląda aktualnie gdzieś tam turystyka. Tu proszę bardzo, mamy bary z dziewczynami. Dziewczyny się oczywiście nudzą, bo klientów nie ma. Także przyjeżdżacie do, słuchajcie, Siem Reap, do Kambodży, bo mało, mało klientów dla dziewczyn, no. Przydałoby się trochę więcej.
I idziemy, słuchajcie, teraz w stronę Pub Street. Zobaczymy, co tam się dzieje. Jest jeszcze wcześnie, ponieważ jest dopiero 21. Więc tak naprawdę wszystko dopiero budzi się do życia, życie nocne i tak dalej. Proszę bardzo, mamy też fajne, fajne dziewczyny sobie siedzą. Nudzą się. Tutaj dziewczyny też się nudzą. A tutaj powstał chyba jakiś nowy bar, bo tego nie było wcześniej tutaj. Nie kojarzę, a może było, może nie było, ale chyba nie było. Tutaj mamy kolejny bar z dziewczynami. Też zbyt dużo się nie dzieje. Tu mamy masaże. Także słuchajcie, idziemy zobaczyć, co się dzieje na Pub Street. Jest dzisiaj czwartek, więc no tu nie ma to znaczenia, ponieważ te imprezy są codziennie. Tu mam, proszę bardzo, fajny salon masażu, tak samo. Hello! Tu mamy kącik dla ludzi zainteresowanych sztuką. Jakakolwiek by ona nie była, to jest. A tu, proszę bardzo, kolejna jakaś fajna fura. Co to jest? Nie widzę z daleka. Już też, słuchajcie, jestem po 40, więc oczy nie te. No. Także zobaczymy za chwilkę, co się dzieje na Pub Street. No dobra, teraz co robimy? Gdzie idziemy? Bo to już się kończy, nie? Zaraz.
Także słuchajcie, stan aktualny. No Pub Street, jak to Pub Street, zawsze pełne ludzi. Co prawda 50%, odejdź ode mnie, 50% stąd to są, wiecie, to jest sztuczny tłum tak zwany, nie? Czyli to są ludzie, którzy po prostu tutaj są na ulicach, wychodzą z restauracji, wychodzą kelnerki, wychodzą tuk-tukarze i to tak się wydaje, że tych ludzi jest tak dużo, a tak naprawdę jest ich 50% mniej, nie? No ale jest jak jest. Sztuczny tłum też robi robotę. Dobra. Także zobaczymy, słuchajcie, gdzie pójdziemy, co porobimy. Zobaczmy tutaj. Dawno mnie tu nie było. I powiem szczerze, że się stęskniłem troszeczkę za Pub Street. Odejdź ode mnie, no. Jesteśmy teraz w takiej bocznej uliczce i jak możecie zauważyć, ja tutaj nagrywałem już kiedyś z tego miejsca oczywiście vlogi, ale zobaczcie, jak to się zmieniło, ponieważ teraz tutaj macie naprawdę mnóstwo, mnóstwo miejsc. Zobaczcie, tak samo te tutaj poprzynosili te rybki takie tutaj, co skubią wam stopy, tak? Wszędzie, słuchajcie, restauracje, coś, tego tu w ogóle nie było, nie? Tego tu nie było, tak samo widzę, że ludzie na przykład się tu przenoszą, nie? Widzę tutaj, że ludzie, którzy często byli tam, z takich stałych bywalców, to są teraz tutaj, nie? Także, no thank you, także fajnie, bo trzeba właśnie, słuchajcie, zmieniać troszeczkę tutaj flow, zmieniać też, słuchajcie, vibe, nie? I tutaj naprawdę jest fajnie, nie? Tak bardziej kameralnie, bardziej lokalnie. Mamy restauracyjki, mamy jedzonko, mamy piękne kobiety, słuchajcie, także no super, nie? Bardzo mi się podoba, bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba. I tutaj, no ceny są takie same, nie? Ceny są, hello, thank you, I'm full, I just say, maybe next time, thank you.
Także super, nie? Teraz naprawdę trzeba tutaj po prostu będzie częściej przychodzić, bo widzę, że bardzo tutaj się pozmieniało. Tutaj nie było aż tyle tych restauracyjek. Tu teraz jest, słuchajcie, na każdym kroku restauracyjka, nie? I tu jest tak kameralnie, tak fajnie, tak inaczej. Tak lokalnie, tradycjonalnie, także super jest, super jest. Naprawdę mi się podoba. I to też pokazuje Wam właśnie obraz tego, jak szybko tutaj wszystko się zmienia. Hello! Jak tutaj wszystko się zmienia. Zobaczcie, tutaj naprawdę oni się dostosowują do sytuacji. Widocznie tutaj, słuchajcie, odnotowali, że może więcej turystów tutaj gdzieś się udaje w te miejsca, chodzi i postanowili, że poprzenoszą wszystko tutaj, nie? Bo z tych czasów, co ja kojarzę, jak tu ostatnio byłem, to tu była tylko ta restauracyjka właśnie, która jest tutaj, ta była i tam były ze dwie na początku, nie? A teraz cała ulica jest, słuchajcie, tutaj w restauracjach, a tu mamy dodatkowo jeszcze oczywiście biżuterię, to było oczywiście wcześniej. Proszę bardzo, piękne, piękne kamienie zdrowotne, mineralne, super, super, super. Jak ktoś lubi takie błyskotki, takie rzeczy, to zawsze może coś tutaj dla siebie znaleźć. Tutaj oczywiście pamiątkowe koszulki, Siem Reap, magnesy i takie tam pierdoły, tak? Tutaj jakieś figurki. Figurki. Hello! How are you doing? How the business going? Good?
Good, yes. Now I have more tourists.
Yeah? Okay, that's good.
How are you doing?
I'm very fine, thank you, thank you.
What's your channel?
My channel is CebeCebe.
CP CP. Really?
CebeCebe, yeah, CebeCebe.
C CP CP. How do you say hello? Hello.
You say CeBe CeBe.
CEBE CEB CP CP.
Yes, yes, yes.
Hello CP.
If you have your phone, you can put and you can subscribe my channel.
Yeah, I sure right now. Hello. I will subscribe your channel right now.
Thank you.
You have a YouTuber?
Yes, YouTuber. Yeah, I live here for 1.5 years now.
You live here for 1.5 year.
In Siem Reap. Yeah.
Okay. What do you do? What's your favorite activity?
What your channel?
Yes, it's C.
Oh, CP CP.
Yes.
Okay.
This one, first one, yeah.
Okay.
Okay, CP CP. Oh yeah, that's you.
Yes, that's me. Yeah, that's me.
Okay.
So thank you for subscribing my channel.
Hello. Yeah, subscribe already.
You can do the dubbing, yeah, and you can choose English, and then you will hear everything in English.
Yes. Yeah. Okay. Yeah, I know English.
Yeah.
I know English.
Thank you very much for subscribing my channel.
Okay, thank you. CP CP. Subscribe your channel.
CebeCebe, yes. <laughs> Later. <laughs>
I don't know who you are, but now we are become friends.
Hello. <laughs> Thank you.
Okay. I will subscribe you.
<laughs> Thank you very much.
<laughs> No, także widzicie, słuchajcie, ludzie bardzo, bardzo gościnni, bardzo nastawieni pozytywnie do Was. W tym właśnie oto taki prosty sposób zdobyłem kilka subskrypcji na kanale i to się, słuchajcie, ceni. To właśnie sprawia, że chce się to robić. I no i jest fajnie, nie? Jak ludzie pozytywnie reagują na takie rzeczy, jakie na przykład my robimy jako youtuberzy, to jest zawsze, zawsze, słuchajcie, pozytywne i sprawia, że na tej twarzy gdzieś tam pojawia się uśmiech. Oczywiście. What is that? Oh, no, thank you, thank you. Too much clothes. No, thank you, thank you, I have enough, enough. Yeah.
$5, your size.
I tutaj, proszę bardzo, mamy piękne, piękne światełeczka. Oświetlona ulica. No, oczywiście też tutaj panie chciały sprzedać koszulki. No, ale ja mam już za dużo rzeczy. Także może gdzieś tam kiedyś coś jeszcze dokupię, ale na ten moment nie chcę ubrań, bo mam już za dużo. A i tak się chodzi w tym samym non-stop. <laughs> Także proszę bardzo. Tu mamy ten słynny most zakochanych. A tutaj jeszcze mamy coś dla tych, którzy lubią sztukę. Także piękne, piękne, zobaczcie obrazy. Rewelacja, nie? Dobra. Na ten moment, słuchajcie, będę kończył. Idziemy gdzieś tam jeszcze sobie pochodzić. Jakieś tam piwko wypijemy. No, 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 I don't have. Tutaj, słuchajcie, jest też ta pizzeria, z której kiedyś nagrywałem content. Ludzi mnóstwo, zobaczcie. Nagrywałem tu kiedyś content, nagrywałem test tej pizzy, ale niestety przepadł materiał. Zgubiłem, po prostu coś się wydarzyło z kartą i ten materiał przepadł, nie? Także trzeba będzie jeszcze raz odwiedzić, a mają naprawdę dobrą pizzę. Tylko tutaj ceny są dosyć wysokie, ponieważ tutaj pizza zwykła, jakaś tam margarita kosztuje dychę, a jakieś tam pepperoni i te inne 12-15 dolarów, nawet więcej. Już nie pamiętam teraz ile, ale tanio nie jest. A tu proszę bardzo, kolejne się potwierały jakieś miejsca. No super, no. Słuchajcie, jest dobrze, jest dobrze, a będzie jeszcze lepiej. Także tak samo jak, słuchajcie, tutaj koledzy Khmerzy dali subskrypcję na moim kanale. Zapraszam Was, widzowie, do tego, żebyście zostawili suba, polubili film, jeżeli się podobał, jeżeli nie, to łapka w dół i zostawcie komentarz. Pozdro.